Wydawnictwo Kiklop. Dla ciebie, drogi czytelniku, nazywam się Tamara Hebes. Nie pytaj dlaczego. Tam, gdzie gasną świece. Raport szpitalny. Późna jesień. Zapach lizolu przykleja się do wszystkich elementów materii. Tego miejsca nie można pomylić z żadnym innym. Korytarz, światło. Cień personelu przesuwa się po lamperiach w kolorze wywołującym mdłości. Widać, jak starość zamienia ciało w martwą naturę. Skóra podobna do suszonej śliwki idealnie przylega do materaca, stanowiąc jakiś dziwny dyptyk. Blada dłoń wystawiona na pokaz zlewa się z kolorytem pościeli. Późna jesień. Święty Piotr spaceruje po korytarzu, nerwowo podzwaniając kluczami.